Najchętniej kupiłbym waszą płytę na winylu i słuchał jej w niedzielne, słoneczne popołudnia. I myślę, że byłyby to najpiękniejsze popołudnia w moim życiu.
Wielkie dzięki za miłe słowa. Dziękujemy.
To my dziękujemy.
Dziękujemy pięknie.
Wszystkiego dobrego.
Dziękujemy pięknie. Super.
Znalazłem ulicę, znalazłem dom, znalazłem dziewczynę, co kocham ją.
A to byłam ja. Dziękuję.
Wielkie brawa dla Pauliny.
Cześć, jesteśmy Halestorm. Ja jestem Olga Skrzyniarz.
A ja Kamil Czerniak.
Przyjechaliśmy z Bukowna koło Olkusza. Od jakiegoś czasu wrzucałam swoje covery na YouTube'a i wtedy zobaczył mnie Kamil. Napisał do mnie, żebyśmy coś nagrali razem. Kiedy spotkaliśmy się razem, okazało się, że tak naprawdę nie chce ze mną zagrać żadnego utworu, tylko chciał się ze mną umówić. Jesteśmy w jakiś sposób wyjątkowi, bo nie łączy nas tylko miłość, ale również muzyka. Nawet kiedy mamy takie chwile zwątpienia w naszym związku, potrafimy się pogodzić i zawsze to coś nas do siebie ciągnie. I może to jest muzyka, może to jest miłość, może to jest dwa w jednym.
No to leci.
Take me to church, I worship like a dog at the shrine of your life. I tell you my sins so you can sharpen your knife. Offer me that just that good God, let me give you my life. Take me to church, I worship like a dog at the shrine of your life. I tell you my sins so you can sharpen your knife. Offer me.